Had no need to fight tonight, tonight.
Hejka, hejka, z tej strony Korcia, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam Was w The Sims 3. Tak, The Sims 3, tak zimowo Was dzisiaj witam, chociaż u nas jest gorąco, przynajmniej u mnie jest straszne upały teraz, a my mamy zimę i dzisiaj w sumie będą też chyba święta, wychodzi nam odcinek właśnie, że dzisiaj będziemy mieli ten dzień śnieżynki i dzisiaj też będziemy mieli podwójne urodziny naszego Erika i Alexa, także kolejne urodziny, słuchajcie, kolejne urodziny. Ale teraz kliknijcie łapkę w górę, jeżeli lubicie tą serię. No i przechodzimy do rozgrywki. Słuchajcie, znowu nie pobrałam tej choinki. <laughs> Znaczy nie sprawdziłam tej choinki, po prostu jak pobieram ten pakiet ze store, to go nie ma w grze, tak jakby wiecie, o co chodzi. Że są te inne rzeczy, a tej choinki tak jakby jej nie ma. Nie wiem, o co chodzi, także będą święta bez choinki, trochę smutno, trochę smutno. No ale cóż, dzisiaj mamy środę i dzisiaj chłopcy mają właśnie urodziny, proszę bardzo. Zmiana grupy wiekowej 0 i 0, także dzisiaj już będziemy mieli 3 nastolatków, więc podejrzewam, że Colin niebawem będzie już do nas wracał jako młody dorosły, także niebawem, niebawem. Czekajcie, w ogóle zobaczymy, tutaj ona już ma 2. Ciekawe, czy zdąży dożyć jeszcze, żeby mieć 5. Tak, no i dzisiaj pewnie Suzy będzie nam tutaj kocięta rodziła, bo ona jest w ciąży. Ale ktoś mi pisał właśnie, że mamy za dużo simów, że pewnie jeden kotek się tylko urodzi. Ojeju, ojeju, o co tutaj chodzi? Co tutaj się rozchodzi? Ty idziesz na kompa? A może byś poszedł zjadł śniadanko, co? Skorzystałbyś i tutaj sobie zjadł na przykład steka na śniadanie, no ale dobra. Dobra, Styles, ty jesteś taki w miarę wyspany, więc ty idź tutaj do małego. Czekajcie, co mu jest, co mu jest? On jest głodny i towarzystwa mu brak. Także pójdziesz do niego i na przykład go wyściskasz, a potem go nakarmisz na podłodze. Nakarmisz go na podłodze, a Alison niech sobie jeszcze dośpi, bo ona była w pracy, także... A ty co? Ty jesteś strasznie, masz kontakty słabe i drapanie. No właśnie, idź sobie podrap, a kontakty zaraz sobie zrobisz z Suzy, tylko ona zje. O, ty wstałeś, proszę bardzo. Nakarm na podłodze. Dobry brat, dobry brat. Super. <laughs> Masz rację. Styles, to ty już w sumie niepotrzebny tutaj jesteś, wiesz? Halo. Dobra, wiesz co? No to może po prostu prysznic weź. Czy tutaj co masz słabo? Tutaj coś masz gitarę słabo. Masz dzisiaj wolne, więc dobrze by było, żebyś porobił sobie występy. No czemu ty się nie poszedłeś kąpać, bo co? Prysznic, proszę bardzo. Jak ładnie. Dobra, Suzy, gdzie ty jesteś? A ty jesz jeszcze, no dobra, to jedz. Oj, ją trzeba przebrać. Patrzcie, jaki no idealny brat, no po prostu zajął się dzieciakami, widzicie? Tutaj nakarmił, tu pieluszkę zmienił. <laughs> Dobra, idź teraz weź prysznic, bo też by ci się przydał.
Czekajcie, tutaj musimy... O, cyk. Idź weź prysznic, a potem pójdziesz sobie, zjesz jakieś też... W sumie by się przydało, żeby Alison zrobiła jakieś fajne śniadanie, bo oni tak za bardzo nic nie mają w lodówce. Trzeba coś napełnić. Czemu ty nie jesz? Proszę zjeść. Co ty robisz? Nie wiem, co on odwala, ale okej. Styles, a ty nasypujesz, okej. Czekajcie, bo oni mają słabe te kontakty. Ja bym chciała, żeby przyjść tutaj do Suzy i weź ją przyjazne i przyjazne. O, coś tam poróbcie. Dobra, ty uzupełniłeś, ty jeszcze śpisz, ty będziesz jadł, ty w sumie nie wiem, o co ci chodzi. <laughs> On by chciał iglo zbudować. I by chciał dostać najlepszą ocenę w szkole i założyć kostium. Ten kostium to w sumie mógłby założyć, bo mamy chyba tą skrzynię z kostiumami, tak mi się wydaje. Tutaj chyba ona jest, no, skrzynia na te kostiumy, więc można się przebierać. Matko, co ty tutaj robisz? Co ty chcesz spaść, dziecko? Co to za... Weź, chodź tu do siostry trochę. Ojeju, tak na samym skraju schodów, nieźle. Czy wy możecie mać jakieś interakcje między sobą? Nie macie. Czekaj, a ona do niego? Nie, nie mają. Szkoda w sumie. Dobra. Alex ma dzisiaj urodziny. Eric ma dzisiaj urodziny. Super. I jest... O, oficjalnie jest dzień śnieżny. No ciekawe, czy naprawdę będzie, czy oni znowu pójdą, tak jak ostatnio. Niby był dzień śnieżny, a musieli jechać do szkoły. No ale nic, zobaczymy. Jak nie, najwyżej pojadą na festiwal ten zimowy i tam pospędzają trochę czasu. No, tak zrobimy. Tak, jednak nas oszukali i musimy iść do szkoły. <laughs> Także szkoda, bo tak to sobie poszli na zimowy ten festiwal i coś tam by fajnego porobili. Może niech poznają nowych przyjaciół. A tak, to muszą iść do szkoły. Także nas okłamano. Znowu. <laughs> A jednak nas nie oszukali. Oni niby pojechali do tej szkoły, a tak jakby są tutaj, co nie? Więc ja po prostu wyślę ich na festiwal zimy, niech sobie tam pohasają. Trochę. Nie wiem, czemu tak właśnie jest, że oni niby do tej szkoły poszli, a tak naprawdę nie poszli. Więc niech idą sobie na festiwal zimowy, coś porobią. O, ale fajnie. Dobra, idź Alison, skorzystaj tutaj.
Mishta.
Ale fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, w sumie jak oni na tym festiwalu zimowym będą, to mogą chwilę tam posiedzieć i potem w sumie ten Dylan by mógł zajść do sklepu, kupić te dwa torty, żeby właśnie zrobić urodziny im.
On by chciał tutaj jeździć z tą osobą na łyżwach po stawie, więc można by było coś tutaj takiego zrobić. Jakieś jeżdżenie po... Ale czemu nie możesz? A, za mały. Okej, to byś mógł w sumie pojeździć. Bo co tutaj się takiego dzieje? W sumie to... O, a zróbcie sobie kartkę okolicznościową we dwóch. A co tam? Dawajcie. A potem pojeździcie sobie może na łyżwach. Czemu ty siedzisz w telefonie? A odbierasz telefon, okej. A ty? A ty grasz. O, jaki ty głodny. I zmarznięty pewnie, <laughs> bo stoisz na tym dworzu. Czekajcie, ja mu dam, żebym sobie wszedł do domu, coś sobie biedak, chociaż przekąsił na przykład takiego steka. Dzieciaki tutaj się bawią, tylko w sumie nienawiść, odraza, wstręt. Oto co Colin czuje wobec gimnazjum prywatnego śmigoła. Colin błaga cię, by mógł przyjechać do domu. Chcesz mu na to pozwolić? <gasps> Tak. Raport Sima o nazwie Zdobyte cechy brak, utracone cechy brak, wyuczone umiejętności charyzma. Ojeju, biedactwo. Podjąć pracę dorywczą. Ojeju, a czemu on chciał tak bardzo wrócić? Jeszcze 5 dni. O ja. No, ale trochę ma wyuczonych tych. Tu ma pisanie, tu gotowanie, logika, charyzma. Ojeju. No wracaj do domku, wracaj, skoro tak. Zrzucił szkołę. <laughs> O ja. Nie no, to by było trochę słabe, jakbyśmy mu nie pozwolili wrócić. Także Colin wraca i ostatnie 5 dni swojego nastoletniego życia, o, a ci sobie zrobili kartkę, będzie spędzał w domu. Także spoczko. Dobra, pojeździcie sobie teraz jeszcze na łyżwach. Chłopcy. A ty, Alison, się przywitaj z synem, który wrócił. Ale nieźle, co? Śmiesznie, że wyskoczyła taka ta interakcja, żeby właśnie on wracał do domu. Dawaj, przytul mamę, przyjazne. Nie można? Rozmawiaj z nią o zimie. Powiedz, że było tak okropnie w tej szkole. Gdzieś ty go wysłała, gdzieś ty go wysłała. A który to płacze? Nie, nie płaczą, dobra. Witaj, synku.
Zub Jahani Mas.
<laughs> I teraz co? Będzie chodził do normalnej szkoły, na to wychodzi.
Zepto Mushampa.
Popraw mu humor, powiedz, że już jest w domu, że już sobie tutaj będzie przebywał, nie będziemy go wysyłać nigdzie więcej.
Shacklefield. Riashi Globit Globit. Tupinaki. Sasim.
Skoro mu się nie podobało. Także mamy całą rodzinę w komplecie. Tatuś też się przywitaj z synem.
Jurash Mu.
Poplotkuj trochę.
Nukrava Kibata.
Luz, zapytaj się, czy aż tak strasznie było, a może on wrócił, bo do niego nie dzwoniliśmy i się nim nie interesowaliśmy.
Wabi Swords.
<laughs> I biedak wziął i wrócił.
Joshin. Marka Joshin.
Nie wiem tylko, czemu Colin jest pod Dylanem, bo w sumie Colin jest starszy, bo Colin był pierwszy. Pierwszy był, tak. Colin jest najstarszy. Dobra, ale nam zostało dla niego... Ojej, Styles.
Oh,
Żebyś ty tylko na mnie dednął zaraz. Ten, Dylan jeszcze ma o 10 dni, a Colin ma 5. No dobra, okej. O, on chce się nauczyć sport. A jakie on ma cechy w ogóle? On jest roztrzepany, odważny, gadażliwy i ambitny. O, on chce się sportu nauczyć, no proszę. No dobra. Dobra, słuchajcie, robimy urodziny dla chłopaków. Także tak, zdmuchnij świeczki Alex. Najpierw zróbmy dla Alexa. Patrzcie, a ten jaki tutaj przyszedł, czyta jakąś książkę od razu, słuchajcie. No ale fajnie, no wrócił, no to w sumie spoczko, że wrócił, ja tam się cieszę. Tak nie spodziewałam. Ojeju, dlaczego kocie to robisz? Dlaczego ty go przewalasz? Ej, trzeba zganić tego kota. Jak to zrobić, żeby mu wzmocnienie zganić za to, że jest agresywny? Szybko, powiedz temu kotu, co o nim myślisz. <laughs> Nie można tak, no, no, no.
Ribsy Nerd. Oh, Nifisha?
O, kolejne maleństwo
Natalie.
staje się dzieckiem. <laughs> Ale nawet jakoś to szybko zlatuje, co nie?
Ribsy Nerd.
<laughs>
Oh, Nifisha?
Ale Colin jest podobny do Alison, tak teraz patrzę. <laughs> Ojej, ona ma te włosy takie zbagowane. Kolory jakieś brzydkie. Dobra. No dawajcie, dawajcie. <laughs> O, a gdzie ty idziesz? O. Czemuż Styles ma fioletowe paznokcie? Nie znosi sztuki, no proszę. Ej, czemu on ma taką samą koszulkę jak ten miał? Ojej, on naprawdę jest strasznie podobny do Dylana. No. Tak, do Dylana jest strasznie <laughs> podobny. Ale no nie taki sam, no. Dobra, teraz ten. Erik, twoja kolej. Może ty będziesz chociaż trochę inny. <laughs> Dawajcie, chłopcy, dawajcie. O, Alison jest dumna. Proszę bardzo, śmiało, nie krępuj się, nie krępuj się. Bez krępacji, bez krępacji. <laughs> Okej, dobra, mamy Erika, słuchajcie. Ze względu na jego nawyki związane z nauką nie możesz brać cechy dla Sima Erik. Erik rozwinął cechę poszukiwacz przygód. O, proszę bardzo. Czyli jest tak o, poszukiwacz przygód do nowego miejsca po raz pierwszy twój sim zdobywa... Aha. Poszukiwacz przygód, odważny, nie cierpi przyrody i spostrzegawczy. Okej. To w sumie jak będzie detektywem, to ten poszukiwacz przygód dla niego jest okej. <laughs> No proszę, on jest przynajmniej trochę inny. W sensie, wiecie, twarz ma trochę inną niż Dylan i Colin. No całkiem spoczko. Całkiem spoczko, powiem wam. Dobra, teraz trzeba iść do kas i po prostu ich trochę poogarniać. Nastolatkiem. No właśnie, to ona już ma 3 na 5. No. Ciekawe, kiedy kotki się urodzą. No dobra, ja idę trochę do kas. Okej, jeżeli chodzi o ubrania Alexa, no to mogę wam teraz tak pokazać, bo jeszcze właśnie nie przeszłam do lustra. <laughs> Więc fryzury mu jeszcze nie zmieniałam, ale jeżeli chodzi o jego ubrania, to tak, to jest jeden jego strój na co dzień, a to jest drugi. Trochę ciężko mi było cośkolwiek znaleźć, bo nie mam tak zbytnio modów, jeżeli chodzi o takich chłopców w wieku szkolnym, ale jakoś tam coś tam go ubrałam. Taki wizytowy dodałam ten taki typowy. Piżamkę to dałam mu, w sumie tak był ubrany, tylko dodałam mu jeszcze te kapcie, kotki. A sportowy to w sumie wzięłam już z takich tych gotowych, z gotowych. I tutaj dałam mu takie zwykłe gatki kąpielowe, no i ubranie na dwór to dałam coś podobnego, jak miał wcześniej każdy z chłopców, tylko trochę inny kolor. Także tak się prezentuje nasz Alex. Okej, a tak prezentuje się nasz Erik. Jakoś tak fajnie do niego pasuje mi ten taki styl, jakiś taki... Sama nie wiem, jak to określić, ale jakoś tak go ubrałam. Jeżeli chodzi o twarz i ten, to nie zmieniałam mu włosów, bo w sumie te włosy fajnie do niego pasują, więc myślę, że bez sensu. Więc tak, to jest jego pierwszy strój, to jest jego drugi strój. Proszę, proszę, proszę się załadować, proszę się załadować. O, coś takiego, myślę, że spoko wygląda. No jeżeli wizytowe, to taki, wiecie, klasyczny garnitur. Piżamkę to dałam mu coś takiego. Sportowy ma takie coś też, nic specjalnego. Kąpielowe, zwykłe gatki, a na dwór ubranie ma coś takiego. O, także nic specjalnego, ale taki, o, takie sobie właśnie ubranka. Patrzcie, jak słodko. <laughs> Colin czyta braciszkowi do snu, tylko szkoda, że on się nie przebrał i śpi jakby w zimowym ubraniu. Nie wiem, czy mu zimno, czy co. <laughs> Ła, kociaczek! Kociak jeden. Suzy właśnie urodziła kotka, nie zapomnij dać mu imię. Wow!
Uba Riba Nafu.
Wow! I tak jak mówiliście, jeden kotek jest. Ale patrzcie, jaki on jest słodki.
Czekajcie, bo nie mogę na niego trafić. Gdzie on jest? O ja! Ale słodziak. Ale patrzcie, kot, no, ogon. I tutaj jedną łapkę ma tak jakby od Suzy, a całe umeszczenie ma od tego. Czekajcie, bo to jest tak dziwnie. Od Niko. No dobra, to teraz pytanie do was. Jak nazywamy kotka? Musicie mi dać jakieś imię. Piszcie mi, jakie imię dla kotka. Czemu on nie ma otwartych oczu? A ma, dobra. Czekajcie, bo ja chcę mu zrobić zdjątko. Patrzcie, oni wszyscy siedzą. To jak mamy, skoro jednego kotka mamy, to słuchajcie, nie będziemy go oddawać. Zostawimy go sobie. <laughs> O. Ale jakie uszy ma sterczące. Co nie? Słodka. O, no i dobra. No, słuchajcie, to trzeba wszystko ogarnąć, bo patrzę, że tutaj się dzieje wszystko na raz. Alison, proszę cię, no pociesz, no dobra, zostaw już tego kota. Zmień brudną pieluszkę i włóż do końca Miję. Teraz wszyscy tu się poblokowali, słuchajcie. Proszę iść spać, wszyscy idźcie spać. Właśnie, ja muszę zrobić tutaj na górze ogólnie cały ten. Nie możesz spać, gdy Mija płacze, okej. Całą przemeblówkę i w ogóle remont, żeby chłopaków gdzieś poumieszczać i te pokoje im zrobić trochę już takie bardziej dla nastolatków, bo oni ciągle mają jeszcze takie dziecięce pokoje, tak jakby. Idź ty coś zjedz sobie, a potem pójdziesz spać. A więc będę musiała na następny odcinek zrobimy remoncik. Możecie zejść z przejścia, nie ustaliście w przejściu i ona nie może przejść. Czemu ty się w ogóle w garnitur ubrałeś, bo ty masz tą cechę szalony, no właśnie. Colin, ty też zejdź z przejścia, bo ta nie może z nią przejść. Zmieniłaś jej tą brudną pieluszkę? Nie, no to zmień. I włóż ją do końca, ty stylist, idź już, nie klaszcz, tylko idź na dół się ogarnij.
Eba!
O.
Nashtu!
A czemu ona nie może iść? Podejdź tutaj.
Igosu eno zabadi? Higasi?
Podejdź tutaj. No czemu ona nie może iść?
Jarka.
Bo co? Muszę cię pokierować? Nakarm na podłodze ją. Bo kotek to ty nie możesz pójść, no to niech on tu przyjdzie.
Nie wiem, o co chodzi. Czy ty możesz iść spać? No właśnie, idź. Bo ja muszę postawić jeszcze jedno łóżko, żeby było dla Colina, tak teraz na odczepkę. A cały i tak jeszcze zrobię, wiecie, cały remont tutaj góry, w sensie o te dwa pokoje chłopaków. Będę musiała coś zrobić, pomyśleć jakiś w ogóle cały remont, więc to na następny odcinek sobie już zostawię. Cały remont, dobra. Nakarmiłaś się? No, niech ona sobie zje, a potem ją włożysz do końca, nie idź na dół. <laughs> Włożysz ją do końca. No. Czemu ona się mnie nie słucha? O co ci chodzi? Dobra, idź spać. Styles, idź też spać, a Colin włoży małą. A ten biedny nie ma gdzie spać i śpi na ławce. Słuchajcie. Nie, no już ja ci stawiam łóżko, słuchaj. Już ja ci stawiam, tylko włóż mi je do końca. Ja to usunę i tu postawię drugie łóżko. A na następny odcinek zrobię w ogóle... <gasps> Co to było? UFO przyleciało do nas. A jakiś staruszek UFO. Staruszek UFO. UFOs, UFOs, UFOs. <laughs> O. Dobra. Dobra, słuchajcie, wiecie co? O, co ty chcesz tutaj? Zignorować tę osobę. Ojej, dlaczego? <laughs> A tutaj co masz? Nowe kocięta. O. Dobra, słuchajcie, wiecie co? Ja będę kończyć ten odcinek. W tym odcinku powinniśmy w sumie zrobić sobie 2 dni, tak jakby wiecie, ten śnieżny dzień, dzień śnieżynki i właśnie i urodziny, ale z racji tego, że wróciłam dziś późno, późno nagrywam, już trochę jestem zmęczona i tak nie miałam czasu, żeby to, wiecie, ogarnąć, żeby nagrać te 2 dni, więc dzisiaj zrobimy sobie taki właśnie odcinek, jeżeli chodzi o... I tak się trochę wydarzyło, bo zrobiliśmy urodziny dla chłopaków, kociaczek nam się urodził, Colin rzucił szkołę i wrócił do domu, <laughs> także trochę się podziało. I w następnym odcinku zrobimy sobie dzień śnieżynki i właśnie tutaj pogarniamy. No chłopcy już nie są starsi, więc też będę musiała zrobić remont tych pokoi, żeby ich tam jakoś pousadzać, żeby każdy miał jakiś tam swój kąt i tak dalej, i tak dalej. No i co? Pewnie niebawem już będą urodziny też małej. Ona za ile ma dni? Za 2. No właśnie, więc w kolejnym odcinku będzie miała Mia sobie urodzinki. Także tak. Także dzięki wam serdecznie za oglądanie. Łapka w górę. No i piszcie mi imię dla kotka naszego, dla kociaka. Jak ma się nazywać, bo to jest ona, więc dla niej. Także piszcie, a ja się teraz z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych moich filmach. Buziaczki i pa pa.